Mały przystanek w domu do dom, w drodze do domu. Opactwo, stare opactwo rzymskie na skraju yy, tego muru Hadriana. No, na przestrzeni wieków rzymscy żołnierze się wymieszali z miejscową ludnością i to tak, ja tak się śmieję, że to rzymskie, rzymska mała bazylika, ale coś tu musi być. No, mentalność Anglików jest taka, czystej linii, spadkobiercy Imperium Rzymskiego, Imperium Brytyjskie, ale to tylko Anglicy, Walijczycy, Szkoci nie. Piękne opactwo. No, teraz tu są jakieś pewnie kwatery. Ktoś tu mieszka. Taka Anglia. Rewolucja religijna dawno przebyta i, i tyle. Szkoda, że aparatu nie wziąłem, bo to jest szybki przystanek, a tam u góry jest piękna rzeźba. No u nas to tak nie przetrwało niestety. Nasze zawieruchy wojenne to jest co innego. Dobra. Już się zbliżam, już nie ma perspektywy. Jeszcze tylko taki rzut oka na budyneczki, <clears throat> bardzo urokliwe. W ogóle ta okolica to jest przepiękna okolica. Takie, tak mi się to kojarzy właśnie Anglia. Przed chwilą mijaliśmy panią na koniku, sobie jechała po drodze. Taki angielski spokój. Tam dalej z tyłu jest stary cmentarzyk, ale nie będę wchodził, żeby jakaś stara duszyczka się do mnie nie przyczepiła. Jeszcze tylko taką perspektywkę. Perspektywę. Bez zdrobnień, proszę. No, trochę taka ruina, ale dzwon jest na górze. No, krużganki takie już, dachu nie ma. Główny dach jest. O, jesteśmy tutaj. Trochę daleko już, szkoda. No cóż, nie pojadę już do Powys. Ale w Powys już byłem. No pięknie. Cisza, spokój. To jest to. Wcale nie trzeba, jak widać, szkockich gór. Przepięknych szkockich gór. Ale wystarczy małe, stare opactwo gdzieś z boku drogi. Jak to mówią Czesi i Słowacy, zajmawe. No zajmawe. Dobra. Pa.